Możemy iść.
A witamy po przerwie! <laughs>
<laughs> A w ogóle byłam w kiblu i chlebek do mnie przyszedł. To było takie zabawne. Byłam w kiblu, myłam sobie buzię i nagle patrzę, a tylko chlebek.
O, może też chciał cię załatwić. No, chciał też, żebyś go umyła.
Kiedyś był w tej wannie, kiedyś, kiedy go prawie zamordowałam.
Nie!
<laughs>
Jezu, psychopatka! Nie dam czwórki, bo nas zjedzą.
No nie, nie.
Nie prowokuj mnie.
Dobra, gdzie idziemy, koleżanko? Ej, tam na S jest jakieś jeziorko, pewnie bagno kolejne.
Ja bym...
Możemy iść.
Dobrze, to chodźmy. Chodźmy na bagna. Tam się odnajdujemy.
Demu. O, jednak tam nie idziemy.
To może tam nie. Tak, no to może tam nie.
O, na pół, jak wątroba.
Dobrze.
A jak tam w ogóle? O, 100%.
Super.
Witam.
Chodźmy. No witaj.
No i gate, wracamy do normalności. Teraz to można k***a grać.
Nareszcie.
A nie tak opuszkiem.
Jezus, ja się zesrałam.
To ja.
Naprawdę, aż mi serce mocniej zabiło.
Nie lękaj się, co ty? Nie świruj pawiana. Chyba kto tak mówi?
<laughs>
<laughs> Jakiś kurwa.
A tylko ty!
Tak, tak, dobra. Chodźmy może do klatki dla ptaków, bo tam jest.
Dobra.
Widać ładnie.
Dobrze, ale naprawdę się zestresowałam. No, do tej pory mi serce bije.
O, malutka. Dobra, nie widzę tej Ewy, idę do ciebie.
No. Ty, ale coś ubiło. Myślałam, że to ty.
Nie. Okej, trochę podejrzane.
Okej, no. No, tylko ja w ogóle tej Awy po pierwsze nie słyszałam, tylko jak przechodziłam, to coś ubiło, więc myślałam, że to ty.
Nie, nie, ja tylko raz usłyszałam dźwięk i się skończyło. I to musimy uważać, wątpię, żeby to był jakiś żółwik.
Ten, no.
Możliwe, no, możliwe, że gdzieś łazi, ale...
No, w sumie możesz powąchać, skoro to jakieś ślady czy coś.
Właśnie wącham, nie.
Tam za mną słyszałam.
Nie, no ja tylko twoje ślady czuję.
No dobra.
No zajrzę tu, bo to wiesz co, bo tu jest rzeka, to coś tu rzeczywiście może być. Oj, chyba nawet... Nie wiem, czy to ślady, zaraz wąchnę. Nie, dobra, to nie były ślady, nic nie czuję. To co, idziemy chyba, nie?
No dobra. A ta rzeka to chyba do klatki.
Oj, uważaj tu, bo...
Tak? Czy nie?
Nie, klatka jest za nami, więc możemy w sumie się napić i iść. Chyba, no bo ja nie potrzebuję do tej klatki jakoś koniecznie, nie?
Ja też nie. Dobra, jak już tego suba przerosłam, to naprawdę szybko poszło.
No, no to sub najgorszy u Trajka, no. U Rexa to najfajniejszy w sumie.
I tak nie znoszę suba trajka.
No, bo to gówno nic w sumie nie zrobi, wszystko ci może zabić.
Tak, i wszystko chcecie zabić.
No, jesteś śmieciem po prostu.
Czułam się jak śmieć.
No, nie dziwię się.
I nim byłam. Zapraszam tutaj.
O, dziękuję.
O, teraz możemy zjeść razem.
Tak, masz krzaczka, ja mam Awę, ale super.
Mega.
Smacznego.
On się Dziękuję, też smacznego. On się zrespiła dosłownie obok mnie.
Będziesz myślała, że znalazła brata.
No chyba nie, kochana.
Właśnie ty jesteś samicą.
Tak, ja jestem kobietą.
Fajnie, no jestem samcem.
O, zrobimy hybrydę.
Tak, znowu. No i tam jest klatka dla ptaków, widać stąd. To możemy przejść do końca, jak nie będziemy wiedział, gdzie iść, to do tej klatki możemy. Bo wiesz, ona do mnie mówi po prostu, ja ją słyszę.
Aha, szepta. Czy krzyczy?
Tak, tak, tak. Szepta, szepta. Szept, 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 szept. Musimy się zawrócić, bo to chyba nie ma wejścia. Dobra, z powrotem.
O.
Oj! Nie idź tędy.
O!
Dobrze, że nogi nie złamałam.
Okej.
Bo ja się tak, wiesz, patrzyłam w tył i tak... <laughs> 79%.
<laughs> No, nie chcę się chwalić, ja mam 100. Tylko dzięki twojemu poświęceniu.
To kurwa na wadze.
<laughs>
Nie no, to byłby komplement w sumie, bo ty kurwa masz ze 100 ton.
Przepraszam cię bardzo, 8.
Okej, okej.
Waży 8 ton i 230, tak?
No, szacun. Jak coś, to tam jest jakieś... A wygląda jak bagno.
A to nie Lazy River?
To może być.
Na Great Falls?
No, chyba tak. Ja tam pobiegnę pierwsza, najwyżej obczaję teren, ale co, jak tam będą ludzie, to i nie będą agresywni, bo na 100% coś tam będzie, myślę.
To możemy się przełączyć.
To się przyłączymy, chwilę najwyżej posiedzimy i pójdziemy.
Ej, a jak będą agresywni, będą chcieli nas zjeść?
No to żegnamy się. Znaczy ty się żegnasz, ja będę spierdalać.
Tak. Tak, dobrze.
Bo...
Ale ja się żegnam.
No, bo ja bym tego questa chciała zrobić.
No, a mi... Ja nie ucieknę, to po pierwsze, a po drugie w sumie chciałabym umrzeć, bo denerwuje mnie, że jestem wolna. Sobie pójdę dinozaurem, ale nie powiem ci jakim.
Okej. Akro.
Weź!
<laughs>
To miała być niespodzianka!
Iść nie muszę, bo... Okej, tam brygada jest raczej. Nie widzieli mnie. To chyba zawrotka.
Ty, a może bym... W sensie myślę, że może ja bym poszła.
Ja mogę iść z tobą, no jak umrę, to umrę.
To wiesz, możesz być tak w krzakach, ja sobie pójdę.
No.
Bym się przywitała, wiesz, była miła czy coś. No bo tam słyszę ile?
Dobra, no ja też.
Jeden akro, mały, mały rex i co?
Nie, no właśnie chyba tylko tyle.
Ten akro. Ale ten akro ma naprawdę dźwięki takie przerażające.
No.
No nie ma za dużego Bite Force'a. Jak Juta nie ginie na strzała, no to co on mi może zrobić?
No.
Ja ważę 8 ton, kochana.
No tobie nic. Mi to prędzej. Ale mówię.
On mi może postać ewentualnie.
Ja to najwyżej sobie spierdolę czy coś. Znaczy dogoni mnie teoretycznie na ambush, ale on ma też mało staminy, to...
Ale jak coś to wiesz, tak chowaj się, ja pierwsza wyjdę.
Dobra, to będę szła w tobie. Jest też mały Reksiu, to może mnie pokocha.
No.
Myślę, że to na plus, że z tobą idę.
Tak, ja bym chciała tak tylko... Może myślę, że nas widzą? Ja bym chciała go zobaczyć najpierw, zanim się przywitam.
Nie. A widzę chyba.
Tak?
Tak, widzę, jest tam, widzę stópki.
Ojej!
Hello.
No to mały. Napiszę do nich.
A, widzę.
Okej.
Hi.
Hi.
Hej, to luz. Zapomniałam, że wiesz, Akro ma zawsze takie same dźwięki. Co oni tu mają? Jakiegoś żółwika. A, Allo. O, Allo.
Mega cute.
Hej, bierzemy, łączymy się z nimi? O, no i fajnie. <laughs>
Dobra. W sumie gdzie my możemy iść?
Nie wiem właśnie. Mieliśmy na te Great Falls, ale chyba się oddalamy, no. Tam jest jakieś jeziorko. Możemy po jeziorkach jakoś poskakać.
Dobra. Patrzę, że ten chyba prowadzi w takim razie.
No, on najszybszy. Biedna, wolna.
No nic. Kiedyś znajdzie się mój wybawca i mnie zgładzi.
No.
Uwolni mnie z tego ciała. O, i Akra będzie pił tak godzinę.
O, no tak.
1% na łyk.
On chyba płynie.
<laughs> Dla mnie stoi w wodzie i się porusza.
No właśnie, <laughs> mnie też. To on animacji pływania nie ma?
<laughs>
Nie no, na pewno ma.
Nie wiem właśnie.
Zaspokował pewnie.
<laughs>
O, ale ten allozor mniej więcej twojej prędkości jest.
Ja też jak podbiegnę, to jestem szybka.
No, ale nie biegnij. Aż jeszcze potkniesz.
To lepiej nie. <laughs> Się chyba przeturlam.
<laughs> O, Ceratops!
Co?
Mały Triceratops!
O.
O, widzę ich tam. Coś się skrada, ale to jakiś mięsożerca.
Dużo?
Mały, mały. A, raptor jednak. Widzę te... Jezu, on poluje na dzieci! Nie! To nie jest chyba full. Ty. Nie, kurwa, poluje na nie, ja zapierdalam tam.
Bił go?
Nie, ale biegnie na nich.
Biegnij!
Ale on jest szybszy. I od moich dzieci. Dobra, zatrzymał się.
Ty, bo chodzi.
Dobra, może też chciał się zaprzyjaźnić z nimi. To są w ogóle duże ripsy jakieś, więc...
Okej.
Chyba mam złe przeczucia. Jestem obok tego Triceratopsa. O, tu jest, krzaczku. On się boi.
Dobra, idę do ciebie tam. On siedzi, czy biega, czy chodzi?
Chodź obok mnie. Tu jest, zobacz. Może zobaczy ciebie, to się, wiesz, uspokoi, bo taki trochę w strachu.
Gdzie tak luz? O.
A, uwaga na tego raptora. On tak chodził przy nim, czy on w końcu na niego polował. Wygląda, jakby polował, więc...
Jaki słodki.
Bąbelek. Ja idę do tych ripsów.
Dobra.
<laughs> Biegnie.
<laughs> Jaka kluska.
No let's go. Big? O. A widzę. Akro.
O!
O. A dobra. Okej.
On chyba nie chce do nas.
Chyba nie. Chociaż może. Ale przywitał się kucakiem.
A, no to dobrze.
O, może on tutaj coś zabił. Tam były te ripsy wielkie. Lapne. <clears throat> O, ten raptor tam gdzieś dalej jest. No dobrze, że wzięliśmy tego trajka, bo by umarł.
Mhm.
No jestem pewna.
I tak pewnie zaraz zginie.
O. Ale tak to przynajmniej dłużej trochę przeżyję. Dobra, niech naładuje staminę i idziemy chyba dalej, nie?
Nie, nie ma co się... Coś tam chodzi, czy to jest... Tak, tak, to jest Juta.
A widzę go, no.
On nie widzi. Idę do niego. Dosłownie on mnie nie widzi.
No właśnie widzę. What the shit? <laughs> O, kolejny raptor gdzieś krzyczy.
A, okej. <laughs> Jak ucieka. O, akro idzie na nas, tak?
<laughs>
2 giga.
Gdzie?
Z końca wodospadu, tam skąd przyszliśmy.
Widzę, widzę, widzę już właśnie, no. Ale adult myślisz? A, widzę, idą. Te. To co, poświęcasz się?
Co ja mogę?
Ale chodź, chodź, no możemy spróbować jakoś uciec. No, w razie co to cię znestuję, a jeszcze sucho jest, okej, to jakiś mixpack. A, dwa akro, raptory, 2 giga. A może się zaprzyjaźnimy? Oj. Oj, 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 chyba nie. Chyba nie chcą się przyjaźnić. A, biją naszego akro.
O, to oni mnie nie biją, biją akro. To może są głodni.
To zabili go. O, goni mnie sucho.
Okej, suko, nie wiem, czy ciebie... Uciekaj, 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 uciekaj.
Pobiegnę w twoją stronę może, bo on jest szybszy ode mnie. Ta, idą na mnie. No, zabije mnie. <laughs>
Nie, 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 nie.
Zabili mnie. No nic.
Dobra, idę. Idę na nich. Dobra, mam trzeciego oraz 37 blida. Już wszystkich wyeliminowane. Został tylko jeden akro. Jezu, jestem... Dzień dobry. Okej. Zrespiłam się na giga.
Ja jestem na górze, na Hot Springs.
Jestem...
Nie, to się zabije chyba.
Okej, ja jestem na... Ej, a nie chciałabyś może UFO?
Chcesz? Spoko.
Tak.
To dawaj. Dwa są akurat.
O. Gdzie oni są?
Jakieś wodospady?
O, ej, fajnie, bo to jakieś pizda miejsce jest. Ej, spoko. Jesteś tu?
Tak.
O, o, hej. Już miałam pisać, czy mogą cię zaprosić.
Hej.
Widzisz? Fajne miejsce.
Super.
Tak, i jest też Maja mała. Kurde, co to za miejsce jest? Niedaleko Twinsów. Popatrz, tam jest Radio Tower.
Aha. Ej, a to nie jest te Dump Spool?
O, Terry.
Że na górze jest te...
Może być. No, no, no.
Tak, tak, bo ja słyszałam, bo słyszałyśmy giga, jak tutaj byłyśmy. A tutaj jest giga, hobo.
O. A jest też Karno jakiś. Fajnie. O, Spino, Rex.
Rex.
Okej.
Super. <laughs> Wow, ej, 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 aaa!
Witam.
Uciekaj! Kurwa, zabili mnie!
O, ja biją się tam. O kurwa!
<laughs> Dopiero przyszłyśmy!
Co się stało?
<laughs> Dopiero przyszłyśmy na świat!
O. Zabił wszystkich, prawie jestem sama! Nie!
Ciebie też?
Nie, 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 jeszcze żyję.
On mnie zabił.
Okej, dobra. O, zabił Rexa, zabił Terry. Wszystkich zostałam sama.
O kurwa.
Rozumiesz ty to?
Jesteś sama w grupie?
Nie no, w grupie są... Nie, ktoś jeszcze został. Jest jakiś... Jest ten World, coś tam. Jakiś mały Juta. O matko jedyna.
Boże.
Matko jedyna chlebina. Ja się
Typowy dzień The Isle.
nie mogę oddalać za bardzo, bo ja z nesta przecież muszę jeść.
Zamordowali ci rodzinę, wymordowali.
<laughs>
No, sprowadziłyśmy na nich nieszczęście.
Zostań. I czym będziesz grała?
Tajemnica. Na pewno nie akro. Chyba cię zostawię.
O, k***a. Idzie na mnie.
To.
Proszę nie. O.
Chcesz przeżyć?
Dobra, pominął mnie. Jestem na tyle mała, że mnie nie widzi.
Może ten Spino dalej tam chodzi?
Tak, tak, tak. No ale dobra, odszedł od nestów, idę tam. Ale dymy się podziały. Ja sobie tu po prostu później zrekwestuję tego ankylozaura chyba. Albo zobaczymy, coś zrekwestuję.
No dobra.
Albo urosnę tym raptorem. Zobaczymy. Może już zostanę, skoro przeżyłam. Myślę, że to jest po prostu, wiesz...
Znak jakiś.
Tak, jakiś znak, żebym grała raptorem. Jeju, ile tu jest ciał. No, przeżył jeden dorosły raptor.
Wyciągnę rzeczy do malowania.
Tak w miarę po drodze.
O, ej, jakieś... Ej, jest Szaharboy u ciebie w grupie, czy nie?
Nie, nie, nie. Przyszedł jakiś karno i bije raptora.
Okej, bo mnie...
O, zabił mnie.
O.
Okej.
O, okej, czyli jednak... No dobra.
Okej, to nie wiem. A może zagram sobie Dryo i później zrekwestuję najwyżej.
Możesz.
Byś była chora.
Jestem bachorem?
Jakbyś była chora.
Lubię bachora?
Jakbyś była chora. Chora, katar.
A jakbym była chora? Napar?
Katar! Nie wiem, no ktoś podpalił.
<laughs> A kata?
Ktoś podpalił.
<laughs> Nie wiem kto, ale ktoś podpalił. Jak ona się nazywała?
Kemel Jadwiga.
Hymel Jadwiga. Proszę szczekać. Uf, uf.
A, za mną idzie w ogóle ten nasz mixpack cały. <laughs> Kurwa, są dosłownie obok mnie.
O! A rzeczywiście <laughs> widzę, jak się przemieszczają.
Dobra, ja mam tu ważniejszą misję, tak?
<laughs> Dobra, gdzie jest to jedzenie? No odezwij się. Idziesz do mnie, czy idziesz po mnie?
Po ciebie. <laughs> Idę cię zgładzić.
<laughs> A cię zgodzę prędzej. Tak. Ja chyba zginę! Nie!
Czemu?
Coś obok mnie je. Jezu, czekaj, co to jest? Nie, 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 to zabij oro i go je. To jest chyba Allo, ale nie jestem pewna. Błagam cię, odejdź ode mnie. Jezu, przeknął.
Zaraz przybiegnę i cię uratuję, nie martw się.
Czym ty jesteś?
Dryo.
<laughs> No tak.
<laughs>
Pójdziesz mnie uratować.
Tak, tak, tak. Wiesz, będą czuć respekt. Już jestem na górze.
Ale wiesz co, nie idź do mnie od razu.
Ale się rozejrzę tam. Najpierw.
Bo chciałabym też, żebyś nie wiedziała, czym jestem, tak wiesz.
Okej, okej.
O, Cera. Chuj mi w dupę, nie żyje.
Okej, obok mnie spina przebiegł.
W sensie, słyszałam Cerę, wiesz, to stąpa, skoro my wiemy, że to jest niedaleko.
A.
Karno.
Tak, słyszę nawet. O, no jesteś w niebezpieczeństwie, bo tutaj też jest Spino, dorosły.
Dobra, wiesz co?
Dosłownie obok mnie przebiegł.
Okej, to wiesz co, ja może... Okej, to wiesz co? Jezu, jestem wolna, nawet nie ucieknę. Dobra, uciekam stąd.
Jestem z tym spinozaurem. Co on spadł z tego? Ile? O. Siedzi sobie.
A, co siedzi?
To jest Spino na krańcu. Nie no, wyjdzie.
Okej, czyli dobrze, że uciekłam. Szemradny typ. Jezu, no błagam. <laughs> Zamknij mordę tą ławą, błagam cię, zamknij się!
Teraz ją uciszę.
Nie, daj mi, daj mi, daj mi, nie, nie idź do mnie, nie idź do mnie, idź sobie. Nie, nie chcę cię tu! O Jezu, to zginie w końcu, czy nie? To ja dalej biję tą ławę, nie?
Czy przyjść ci pomóc?
Nie! Dobra, wiesz co? Dobra, nie chcę cię przyjść mi pomóc.
<laughs> Okej. Idę.
O Jezu! Tylko weź zaczekaj jeszcze tak sekundkę, dobrze.
Pewnie.
Jezu. Dobra, chodź tutaj. Bu!
Dzień dobry.
<laughs> Hejka.
O, to hej, to jest Baryonyx?
Tak, no.
Okej. To są dwie.
Dobra, ja nie wiem. Dosłownie nic. One nawet nie ma, że je ubiłam, nie?
No.
Jezu.
Plus, ja też jej nic nie robię. A ile masz Bite Force'a?
Ja mam 26.
Masz więcej niż ja, mam 20.
O kurwa.
Dobra, masz, zabita.
W końcu. Dobra, jeszcze tą.
Dobra, to ja ją dobiję, to jedz.
Dobra, no halo, it. Proszę cię, no it. Dobra. <laughs> Kocham, jak to wygląda.
Dobra. A nie, już myślałam, że umarła.
O, ale ma. Widać, że... Dobra, już najedzona jestem. Daję.
Masz. Juhu.
Halleluja. Dobra, możesz przy tym zostać, ja idę po wodę, bo mam 4%.
Dobrze.
Mhm, no to w sumie co? Był Carno, był Allo, był Cera. Albo bez Allo to był Cera. I był Spino. I teraz co? Nie ma nikogo.
To weź sobie gryzkę i dawaj. Ja się przejdę, zobaczę, jak blisko czy daleko. Chyba jednak trochę dalej niż bliżej. Tam przy Twinsach jest. Nie, to chyba nie ma co.
Dobra, ja chyba tym barem nie zostanę. Ale zobaczymy.
A czemu?
Dorosłem do full adulta, bo długo piję. O Jezus. <laughs> I mam mało Bite Force'a.
A, to już lepiej Suchomim.
No, o wiele. I staminę też ładuję długo. O, co to komu? Ty zostajesz Dryo, tak?
No, chyba sobie pogram, tak wiesz, sobie pochodzę. Nie wiem, wiesz co, możliwe, że on się wylogował, bo ja podeszłam do tego Spino, dałam mu dwójkę, on w ogóle nie reagował. Więc mógł się wylogować.
Aha, okej.
O matko, oni tam są.
No i dobra.
W końcu kanionu, to raczej do nich nie dojdziemy, ale możemy i tak się przejść.
A w którą stronę na Titan?
Wydaje mi się, że do nich. Chociaż, czekaj, tu jest klatka dla ptaków. Czekaj, zaraz ogarnę.
No.
Na S jest klatka dla ptaków.
Okej, a w którą stronę, żeby wyjść z tego kanionu jak najszybciej?
O ja... To tych.
<laughs>
Wydaje mi się, że do nich będzie Titan. Bo to wiesz, kanion.
Tak? W tamtą stronę? Nie.
No na N, na pewno. Tak.
Ej, Karno.
Zabił mnie.
Tam mnie też. Ej, na strzała!
No to ja się loguję już.
Tak, ja wychodzę stąd. Co za cipeks.
Pamiętajcie, żeby dołączyć do naszego gangu na Discordzie, do którego link jest w opisie. Dziękuję bardzo wszystkim wspierającym i siemano.